Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, kilku, kilka osób z tego właśnie teledysku mamy tutaj na sali. Jest, jest pani marszałek Ewa Kierzkowska, ale weszła na salę druga pani marszałek, Urszula Pasławska. No, wiedziała, kiedy przyjechać. Witam serdecznie. Panie profesorze, jeszcze chyba nie, zda nie zdarzyło się w historii Giżycka, żebyśmy mieli w Giżycku naraz dwóch, dwie panie marszałek. To trzeba to odnotować w historii. Ula, witam cię.
Brawo, brawo! Czego my tam nie byliśmy? Maria.
Jak, jak również tutaj tych bohaterów z Warmii i Mazur było dużo, dużo więcej. Ten dostojny pan z szalikiem to jest nasz prezes wojewódzki Stanisław Żelichowski,
A ten młodzian w koszuli fioletowej to szef F M L-u.
szef F M L-u z jak Krasiński?
Michał Krasiński. Kętrzyna, Michał Krasiński.
Michał Krasiński z Kętrzyna. Także tutaj tych aktorów mieliśmy, mieliśmy dosyć, dosyć sporo. Było tu wspomniane, no szkoda, że, że dosłownie pięć minut nie wcześniej, ale jak było powiedziane, właśnie koleżanka Ula Pasławska jest prawnuczką jednego z liderów Mazurskiej Partii Ludowej. No i chociażby poprzez ten fakt, że jest członkiem P S L-u, ona stanowi tą unię personalną łączącą Mazurską Partię Ludową.
Najstarszy ludowiec na Warmii i Mazurach.
O właśnie, <laughs> najstarszy. Fajnie, dziękuję serdecznie. Szanowni Państwo, żeby nie przedłużać, oddaję głos pani marszałek, Sejm, wicemarszałek Sejmu R P Ewie Kierzkowskiej. Bardzo proszę.
Unia.
Tu, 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 tu. Nie będziemy dzisiaj tańczyć. Ula, nie namówisz mnie. <laughs> Szanowni Państwo, koleżanki i koledzy, pięknie dziękuję za zaproszenie Tobie, kolego starosto, do Giżycka na spotkanie i na tę uroczystość pod pomnikiem, gdzie moglibyśmy chwilę też refleksji nad tym, co się kiedyś wydarzyło, nad tym, jaką mamy tradycję piękną. I panu magistrowi chciałam, nie widzę pana magistra, podziękować serdecznie za przypomnienie tej wspaniałej historii. To było bardzo fajne połączenie i zestawienie tego mm, przypomnienia i to, co żeśmy przed chwilą oglądali. Myślę, że możemy być dumni tak naprawdę, bo mamy piękną przeszłość, mamy piękną historię za sobą, mamy piękną tradycję i co ważne, mamy do niej szacunek. Nie wstydzimy się tego, bo przecież to powód do dumy. To powód do dumy. sto szesnaście lat ruchu ludowego, działalności politycznej i pan magister wskazał na dwa elementy, które łączą Mazurską Partię Ludową z tą dzisiejszą Polskim Stronnictwem Ludowym. Ja wskazałabym jeszcze na jedno, co mi mocno utkwiło w pamięci z pana przypomnienia o Mazurskiej Partii Ludowej, to że szanuj bliźniego swego jak siebie samego. I my w tej naszej rodzinie ludowej mamy szacunek dla drugiego człowieka. Mamy nie tylko w tych ostatnich wyborach, ale również i w poprzednich, ale przecież rzecz nie polega na hasłach. Hasło, bo człowiek jest najważniejszy. I to prawda, dla nas zawsze człowiek był najważniejszy, stąd też te kolejne, czyli upominanie się o tych, którym jest trudniej, o ich bezpieczeństwo, upominanie się i zapewnienie lepszych warunków tym, którzy są w gorszej sytuacji i często nie swojej, ze swojej przyczyny, często nie, nie z własnego powodu, czy nie tylko dlatego, że bywają niezaradni. Dla nas jest to niezwykle ważne, troska o drugiego człowieka, ale przede wszystkim szacunek. I przy tej okazji, kiedy przypomnieliśmy sobie tę naszą piosenkę wyborczą, kiedy żeśmy przy niej pracowały i mm, przy okazji też znakomicie się bawili wszyscy uczestnicy tego, tego teledysku. Nikt z nas nie pomyślał, że spowoduje ta piosenka wesoła z bardzo pozytywnym i dobrym przesłaniem e, tyle emocji. Nikt z nas nie pomyślałby, że spowoduje też agresję. Nikomu z nas przez myśl nie przeszłoby, że spotka się z takim atakiem. Myślę, że potwierdzając to, że dla nas człowiek jest najważniejszy i że mamy szacunek dla drugiego człowieka, nawet jeżeli ma odmienne poglądy, nawet jeżeli ma inną opinię, nawet jeżeli tak bardzo różni się, to warto mu przypomnieć, że za wielkim miastem jest piękna polska kraina. Za wielkim miastem żyją ludzie, którzy mają taką samą godność. Za wielkim miastem żyją ludzie, którzy mają dużo więcej kultury, aniżeli ten pan, który tak nieładnie wypowiedział się. Nawet nie chciałabym rozstrzygać, czy o rolnikach, czy o chłopach, czy o politykach. Każdy ma swoją godność.
W polityce, tak jak w życiu, potrzebna jest różnorodność. Dlatego nasza kampania, zresztą nie tylko ta, ale jak Państwo obserwowaliście, a pewnie też i wielu z Was brało bardzo aktywny udział i pomagało koleżankom i kolegom kandydatom w kampaniach wyborczych, to kampania mm, spokojna, kampania rozsądna, rozważna, kampania zawsze z dobrym programem, kampania blisko ludzi. Bo ta nasza działalność i praca jest taka właśnie, blisko ludzi, rzetelna, sumienna i przez cały czas. Nie tylko wtedy, kiedy jest kampania wyborcza, ale wtedy, kiedy trzeba naprawdę wiele rzeczy zrobić, wykonać. Dlatego dziś miałam też wielki powód do dumy, ale i zaszczyt. Byłam w gminie Wydminy po raz pierwszy w swoim życiu. Zaprosił mnie kolega wójt Radek Król, bo chciał się pochwalić. Pochwalił się pięknym obiektem, właściwie to kilkoma, bo i Orlik, i hala, i stadion. No i przy okazji sześćdziesięciolecia Ludowych Zespołów Sportowych chciałam Ci jeszcze raz tu w Giżycku, Radku, złożyć serdeczne gratulacje, bo masz powody do tego, żeby być dumnym. My mamy powody do tego, żeby być dumnymi z Ciebie.
Z króla naszego.
I samorządowcy nasi doskonale wiedzą, jak należy gospodarować i jak należy współpracować z samorządościami, ze społecznościami lokalnymi, ze swoimi sąsiadami, z przyjaciółmi, znajomymi, ze znajomymi, tak żeby poszukać największe, najbardziej optymalne, najlepsze rozwiązania właśnie dla tych społeczności loka- lokalnych. I to był ten przykład właśnie w gminie Wydminy. I szanowni Państwo, my musimy się chwalić takimi i samorządowcami, ale takimi projektami, takimi przedsięwzięciami, takimi obiektami, jakie dzisiaj były mm, otwierane w gminie Wydminy. Ja wiem, że takich miejsc wokół nas jest bardzo, bardzo wiele, ale warto o nich mówić głośno, warto się chwalić, warto przypominać, bo to wysiłek przecież nie tylko wójta, ale wielu znajomych, wielu przyjaciół, pracowników, urzędników i tych, którzy przygotowują wnioski, i tych, którzy później pomagają je realizować. Jesteśmy gospodarni, jesteśmy rzetelni, jesteśmy przede wszystkim uczciwi. I tak chcemy, żeby taka była polityka. Chcemy, żeby taki był przyszły polski, nasz narodowy parlament. Ja mocno i głęboko wierzę w to, że tak może być. Tego mnie również nauczył mój ojciec ludowiec i mój dziadek ludowiec.
Nauczyli mnie tego, że w każdym obszarze swojej aktywności w życiu trzeba być uczciwym, ale można być eleganckim. Trzeba tylko chcieć. I my mamy takich właśnie kandydatów. Samych znakomitych i wyjątkowych. Dziś jak kolega starosta przedstawiał każdego z nich, to naprawdę uśmiechałam się i byłam przeszczęśliwa, bo to jest absolutnie pierwsza liga. To są wyjątkowi ludzie. Każdy z nich ma swoją piękną pasję, a człowiek jak ma w życiu pasję, to potrafi tak mocno angażować i tak bardzo być aktywnym, bo chce się w tym spełniać. A jak człowiek się spełnia w swojej pasji, to jest szczęśliwy, a jak jest szczęśliwy, to jest życzliwy dla innych. I wydaje się to być takie proste. Nasi kandydaci potrafią właśnie taką politykę realizować, właśnie taką politykę uprawiać. A poza tym, i co najważniejsze, w porównaniu z innymi listami kandydatów, to nasi są stąd, są z sąsiedztwa, są znajomymi naszymi, są przyjaciółmi, sąsiadami, znamy ich, nie zmieniają adresu. Zawsze można ich rozliczyć. Zawsze można przyjść do Wacka Strażewicza i powiedzieć, mówiłeś to, to, to i tamto, bo on nie zmieni adresu, tego politycznego też. Zawsze można iść do kolegi Mariana Podziewskiego i tak samo rozliczyć go. Radek Król też przyjdzie ten czas, że stanie przed swoimi sąsiadami, znajomymi, przyjaciółmi, przed swoimi wyborcami i powie, składam meldunek. Ula Pasławska zawsze ma znakomite wyniki, bo potrafi się rzetelnie rozliczyć, ale prowadzi uczciwą politykę i pracuje bardzo, bardzo, bardzo ciężko. Każdym, o każdym mogłabym mówić bardzo wiele. O Krzyśku Hećmanie, o Adasiu Krzyśkowie, z którym żeśmy całą kadencję mogli właśnie taką politykę uprawiać. Ale przecież nie muszę mówić, bo wy ich znacie, bo oni są stąd. Dla nas to jest ważne, aby kandydaci byli z miejsc, w których żyją, w których pracują, gdzie mają swoje rodziny. Ale też ważne jest, aby nasi kandydaci identyfikowali się z naszym programem. A dla nas człowiek jest najważniejszy. Człowiek jest najważniejszy. Ważne jest dla nas jego bezpieczeństwo socjalne, bezpieczeństwo żywnościowe, bezpieczeństwo środowiskowe, ale też i bezpieczeństwo Rzeczypospolitej. Polska to piękny kraj.
I myślę, że jeżeli będziemy taką politykę uprawiać, tak gospodarować i tak zarządzać, stwarzać możliwości do tego, aby rozwijała się gospodarka polska, stwarzać możliwości do tego, aby Polska się rozwijała, aby każdy obywatel czuł się ważny, potrzebny, wyjątkowy i żeby czuł się bezpiecznie, to będzie jeszcze piękniej. Życzę Państwu dobrych wyborów na jesień i wszystkiego dobrego na każdy dzień. I jeszcze raz dziękuję za zaproszenie.
Nasza droga Pani Marszałek, Panie Pośle, Panie Wojewodo, koledzy i koleżanki, koleżanki i koledzy samorządowcy, koleżanki i koledzy, Szanowni Państwo. Ja przede wszystkim bardzo dziękuję za zaproszenie tutaj na ziemię giżycką. I trzeba to powiedzieć głośno, że właśnie tu na ziemi giżyckiej najdostojniej i co roku świętujemy i święto ludowe, i uroczystości związane z ruchem ludowym. Stąd wcale mnie nie dziwi, że dzisiejsze spotkanie też z okazji rocznicy stu piętnastych urodzin Polskiego Stronnictwa Ludowego odbyły się tu pod patronatem naszego znakomitego starosty Wacława Strażewicza i pana wójta. Szanowni Państwo, obchodzimy sto piętnaste urodziny i tak sobie z panią marszałek w Warszawie dyskutowaliśmy, że to są i setne, i piętnaste urodziny, czyli dostojność, tradycja naszych mentorów i dynamizm, energia piętnastolatków. I taka jest nasza partia, takie jest nasze stronnictwo, jest miejsce i dla młodych, i dla starych, i dla mężczyzn, i dla kobiet. A propos, bardzo się cieszę, że coraz więcej kobiet jest wśród nas. Naszą liderką jest pani marszałka, pani marszałek Ewa Kierzkowska i bardzo dziękujemy za to mentorowanie, pani marszałek. Wielkie brawa! Ale Polskie Stronnictwo Ludowe to też partia samorządowców. To, że odnosimy tak wielkie sukcesy, to zasługa i mogłabym teraz wymieniać starosty, wójta, Krzysztofa Hetmana, pana wojewody, który nas wspiera. To jest zasługa tych samorządowców, którzy są czasami i drapieżni, i, da, i dadzą się pokroić za swoją gminę, za swój powiat. Po co? Po to, żeby zdobyć jak najwięcej pieniędzy unijnych, żeby jak najlepiej je wykorzystać, a w sumie, żeby województwo miało jak najlepsze efekty. Dlatego jako region jesteśmy w Polsce w czołówce, jeśli chodzi o wdrażanie pieniędzy unijnych. Jeśli chodzi o program Kapitał Ludzki, jesteśmy na pierwszym miejscu w Polsce.
Dlatego na najbliższe lata dostaliśmy dwieście czterdzieści milionów złotych. To jest zasługa urzędników i zasługa wyjątkowych, dobrych samorządowców, którzy startują w tych wyborach po to, żeby było więcej samorządu w Sejmie. Ja mam nadzieję, że przełożenie Warmii i Mazur na Sejm będzie coraz większe. Bo jak doskonale, doskonale Państwo wiecie, zmienia się nasza rzeczywistość dzięki instrumentom z Unii Europejskiej. Jak Państwo doskonale wiecie, pieniędzy tych na pewno nie będzie mniej, ale czy nie będzie mniej dla regionu? O to będą musieli zadbać parlamentarzyści z Warmii i Mazur, ale też parlamentarzyści, którzy wiedzą, to, co to jest samorząd, którzy wiedzą, co to są, co to są potrzeby ludzkie. I my stawiamy właśnie na takich, na takich kandydatów. Szanowni Państwo, kończąc, chcę powiedzieć, że trzymam za wszystkich kciuki. Przede wszystkim za pana Krzysztofa Hetmana, pana naszego senatora, doskonałego kandydata do Senatu. Bardzo wierzę mocno w Ciebie, Krzysztofie, że dasz czadu w Senacie i tak jak w samorządzie województwa z nami pan burmistrz dyskutuje i zbiera te pieniądze do Kętrzyna, tak będzie działał również w Senacie. I chcę podziękować bardzo pani marszałek Kieszkowskiej za to, że jest przyjacielem naszego województwa, bo nasz region bardzo potrzebuje właśnie takich przyjaciół. Pani Ewo, bardzo dziękujemy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pięknie.